Dzień dobry, z tej strony ja, Cycek 826 i chcę zapowiedzieć nową serię pod tytułem Zagrajmy w Symulator Farmy 2013. Nie wiem, czy będzie na single player, czy na multiplayer. To jest pełna gra, kupiłem za 7 dych. No i dobra, odcinki będą się pojawiać tak gdzieś w środę, czwartek, no w środę i czwartek, czyli dzisiaj i jutro. I może jak się będzie udawało, to jeszcze w sobotę. Co jeszcze? Może, nie wiem. Może będę grać z moim kolegą, z którym poznałem go wczoraj, gdy graliśmy na moim innym zapisie. No i dobra. W następnym odcinku skosimy na pewno te pole. No i tyle. I jak możecie, to piszcie komentarze, jak zrobić przyspieszone tempo i tym podobne. Pozdrawiam Świadka 6 i Cytrusa, ponieważ oni zachęcili mnie do tej gry. No i co? Dobra, komentujcie, subskrybujcie itp. Itd. Na razie.